Jezus rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: stań tu na środku. A potem rzekł do niego: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. Dziś w Ewangelii słyszymy opis uzdrowienia w kontekście tego, że faryzeusze śledzili Jezusa, czy nie uzdrowi w szabat, a kiedy Jezus to zrobił odważnie, chcieli go zgładzić, chcieli go zabić. Jezus mówi do człowieka, którego uzdrawia: stań tu na środku. Wyciąga go na środek, żeby go wszyscy widzieli, ale tak naprawdę to Jezus staje na środku. Jezus jest w centrum uwagi wszystkich, chociaż wie, że za to czekają go nieprzyjemności, że chcą go zabić. Jezus nie boi się czynić dobra, nawet jeśli z tego mogą być nieprzyjemności. Może i my czasem w życiu chowamy się, nie chcemy, żeby ktoś nas widział, wstydzimy się, krępujemy, boimy uczynić coś dobrego albo zaświadczyć o swojej wierze, zaświadczyć o Jezusie. Jezus i nas zaprasza dzisiaj: stań tu na środku. Nie bój się, nie krępuj się, nie wstydź się, czynić dobra, nawet jeśli mogą być jakieś nieprzyjemności. Dla Jezusa, dla dobra można znosić jakieś nieprzyjemności. A po drugie Jezus mówi: wyciągnij rękę. Uzdrawia rękę człowieka. Jak często i nasza ręka jest sucha, chora, nie robimy tego, co powinniśmy robić, odkładamy na później. Ciągle są jakieś sprawy, które nie chce się nam zrobić, albo one nie są najprzyjemniejsze, a trzeba by już je zrobić. Spójrzmy na swoją rękę, czego ona nie robi, co powinna robić i w którym miejscu ona jest uschła. Prośmy Jezusa, żeby uzdrowił i naszą prawą rękę, i nasze obie ręce. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.